Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardowo Kozaczek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do was z następnym odcinkiem z mojej serii ciekawostek o piłkarzach. Słuchajcie, ostatnio był bodajże Kylian Mbappé, także słuchajcie, dzisiaj przychodzi czas na ciekawostki o największej chyba gwieździe brazylijskiego futbolu od czasów Pele i Ronaldinho i Ronaldo Nazario, czyli oczywiście chodzi mi o Neymara. Także to słuchajcie, myślę, że możemy startować. No więc tak, oczywiście jego pełne imię to jest Neymar da Silva Santos Jr. i Neymar urodził się 5 lutego 1992 roku w Mogi das Cruzes, czyli w Brazylii. Ciekawe, że jego ojciec, czyli Neymar da Silva Santos Senior, był piłkarzem, a potem został i obecnie jest jego menedżerem. I właśnie on bardzo dużą rolę, on ma bardzo, i on do tej pory chyba ma spory wpływ na karierę Neymara. To ciekawe, Neymar został ojcem, mając zaledwie 19 lat, także bardzo młodo. I jego syn właśnie z tego czasu nazywa się Davy Luca, którego często pokazuje w mediach społecznościowych. No, także to ciekawe, też Neymar jest osobą, która jest bardzo religijna i po prostu bardzo wierząca w Boga. Bo Neymar jakby często dziękuje Bogu za sukcesy i nosi opaski z napisem 100% Jezus. Nie wiem, czy pamiętacie, ale była taka sytuacja, jak Barcelona ostatni raz wygrywała Ligę Mistrzów, czyli to było bodajże chyba 10 lat temu. Tak, bo to było w roku 2015. I wtedy Neymar miał taką opaskę właśnie, że 100% Jezus. Właśnie wtedy jak Barcelona wygrała finał Ligi Mistrzów. No, także ogólnie Neymar ma sporo tatuaży i ma właśnie, i bardzo, bardzo duża część z nich jest właśnie związana z tematyką religijną. To ciekawe, że ma ponad 40 tatuaży, w tym portret swojej siostry Rafaeli, którą uważa za swoją najlepszą przyjaciółkę. Dalej. No to tak. Debiutował on w Santosie, mając 17 lat i od razu stał się gwiazdą nie tylko Ligi Brazylijskiej, ale też od razu zaczął wzbudzać zainteresowanie klubów w całej Europie. No i tak. W 2015 roku wygrał z Barceloną właśnie to, co przed chwilą mówiłem, wygrał z Barceloną Ligę Mistrzów. I właśnie wtedy Barcelona miała ten legendarne trio MSN, czyli Messi, Neymar, Suarez.
Co ciekawe, właśnie Neymar do tej pory jest rekordzistą transferowym i wątpię, żeby ktokolwiek go pobił w obecnych realiach, bo jak wszyscy pamiętamy, on z Barcelony do PSG przechodził za, uwaga, 222 miliony euro. I to jest aktualny rekord świata i wątpię, żeby ktokolwiek go pobił. Co ciekawe, że w PSG zdobył on kilkanaście trofeów, w tym wielokrotne mistrzostwo Francji, ale co ciekawe, nigdy nie wygrał ligi, nigdy mu się nie udało wygrać Ligi Mistrzów z tym klubem. Dalej, słuchajcie, w 2023 roku przeniósł się on oczywiście do Al Hilal w Arabii Saudyjskiej, gdzie dołączył właśnie do fali, że tak powiem, bo to był taki okres w lidze saudyjskiej, gdzie po prostu było masa transferów. Gwiazd europejskiej piłki po prostu tam przechodziło do Arabii Saudyjskiej. No i tak, co ciekawe, Neymar zadebiutował w reprezentacji Brazylii w 2010 roku w wieku 18 lat, także no bardzo młody, w sumie bardzo młodo zadebiutował. I co ciekawe, w pierwszym meczu, czyli w swoim debiucie dla kadry, oraz bramkę zdobył w meczu z USA. Co ciekawe, był on kapitanem reprezentacji Brazylii na Igrzyskach Olimpijskich w Rio w 2016 roku. I oczywiście Brazylia tam wygrała złoty medal. I to był pierwszy medal dla Brazylii na Olimpiadzie w historii chyba, pierwszy medal ich. Także co, słuchajcie, oczywiście jest to jeden z najlepszych strzelców w historii kadry brazylijskiej. Ma dokładnie tyle samo goli strzelonych w reprezentacji co Pele, czyli 77. Ciekawe, właśnie w 2014 roku, to myślę, że to wszyscy pamiętają, doznał poważnej kontuzji właśnie pleców, ponieważ to był mecz bodajże Brazylia grała wtedy z Kolumbią i ja ten mecz osobiście też pamiętam, że to było tak, że właśnie jeden z obrońców właśnie Kolumbii skoczył mu na plecy i Neymar miał po prostu kręgosłup złamany. Przez to nie mógł wystąpić w tym meczu półfinałowym z Niemcami, które Brazylia przegrała dosyć sromotnie, bo to było 1-7. No i także co, słuchajcie, i z powodu też kontuzji właśnie tej, znaczy inaczej, z powodu kontuzji opuścił on także Copa America w roku 2019, ale i tak Brazylia wygrała to Copa America. No i tak, styl życia, no. Generalnie no wiadomo, że Neymar jest globalną ikoną marketingową, że miał kontakty z wieloma firmami, miał na przykład kontrakt z Nike, potem przeszedł do Pumy, którą współpracuje do dzisiaj, ponieważ nawet na sklepie Pumy są korki, w których po prostu Neymar gra, czyli Puma Future 8 aktualnie. Czyli po prostu mają współpracę z Neymarem. No i tak. Współpracował też z Red Bullem, Gillette, Gaga, Milano i wieloma innymi znanymi markami.
Ciekawe, ma on ogromną liczbę fanów w mediach społecznościowych. Ma ponad 200 milionów obserwujących na Instagramie. Dokładnie ma chyba 265 milionów obserwujących, z tego co pamiętam. No i co ciekawe, wystąpił też w wielu reklamach, serialach i filmach. Pojawił się na przykład w filmie XX Reaktywacja z Vinem Dieselem. Co prawda ta rola była, że tak powiem, dosyć mocno epizodyczna, ale była. Co ciekawe, Neymar to zapalony gracz komputerowy. Gra m.in. w CSGO, Fortnite, Call of Duty i FIFA. I czasami nawet streamuje na Twitchu, gdyż wiadomo, no mam po prostu kanał na Twitchu. No i co? Ale wiadomo, Neymar jest takim piłkarzem, który jest, że tak powiem, inaczej, jego styl życia jest bardzo kontrowersyjny, bo wiadomo, Neymar znany jest z tego, że po prostu imprezuje. Często jakby jeździ na urodziny swojej siostry. No, a też na przykład na boisku symuluje, ale mimo wszystko jakby na to patrzeć, na kontrowersję, to powiem tak, piłkarsko Neymar już jest dawno, że tak powiem, po swoim prime. Teraz gra w Santosie. No i szczerze nie wiem, bo niby było tak, że on poszedł do Santosu, bo powiedział, że chce jeszcze wrócić do Europy, a tak naprawdę wątpię, że ktokolwiek go chciał. No więc no może mieć problem z tym, ale no co, no oczywiście ja mu jak najlepiej mu życzę, ponieważ jest to piłkarz, którego ja bardzo szanowałem jeszcze za czasów gry w Barcelonie i bardzo go podziwiałem w tamtym okresie. No, a tak jak mówię, no. Także no, jakby podsumowując całą tą karierę, uważam, że Neymar jest piłkarzem, który mógł osiągnąć więcej, ale i tak można uznać go za na pewno legendę reprezentacji Brazylii, bo klubowo raczej nie, ale na pewno można uznać go za legendę kadry brazylijskiej. Także to słuchajcie, to w tym odcinku byłoby chyba na tyle. Także widzimy się wkrótce. Cześć, narka, yo!